Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na kolejny odcinek Legacy of Kain Soul Reaver. Jak widzicie, znajdujemy się przy otchłani, do której zostaliśmy wtrąceni na samym początku gry, a znajdujemy się tutaj dlatego, ponieważ mamy tutaj dwie drogi, w które możemy iść. Możemy iść tam, możemy iść tu. Nie wiem, dlaczego wcześniej nie wpadłem na to, żeby tutaj przyjść, popluskać się w wodzie i wyskoczyć. Tutaj albo tam, albo tam, albo tam. Nieważne. Droga na wprost, nie wiem gdzie prowadzi. Są flagi klanu, czyli z logicznego punktu widzenia powinniśmy się właśnie udać tam. Tutaj flag nie ma, tak więc idziemy tutaj. Może coś ciekawego nas tam czeka. Zapewne nie kontynuacja gry, raczej wątku fabularnego, tak trzeba byłoby to nazwać. Dobra. Tam jest tunel, a czy ja mogę gdzieś tu wyskoczyć? Nie. Po drugiej stronie? Też raczej nie. Nie. No dobra, płyniemy. Zobaczymy, co nas czeka. A stoper włączyłem? Włączyłem. Okej. Dobra. I co my tu mamy? Okej, świeże powietrze. Chociaż Raziel raczej nie potrzebuje świeżego powietrza. Halo? Ktoś tu jest? O, dzień dobry. A, myślałem, że nie będziesz mnie atakował. No ale skoro już zaatakowałeś... Okej. Jedne drzwi. Grafika się buguje. Wielkie wrota jakieś. Dobra, twój kolega mnie zaatakował, więc ty też zapewne. Mhm. Do widzenia panu. Dawaj duszę. Czy ja tu coś mam zrobić? Hello? Pukanie pewnie też nie pomoże. Tam raczej wskoczyć nie damy rady. Chociaż dajmy naszemu bohaterowi szansę. Nie. Dobra. Raziel. Wychodź. A skoro tam mieliśmy drzwi, to do nich się właśnie udamy. Jeszcze zobaczmy, co tutaj jest. Okna. Okna, nazwijmy to oknami. Flaga klanu. To ja już nic nie rozumiem. No ale dobra, zobaczymy. Najwyżej przyjdzie nam się wracać później. Wow, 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 wow. Dzień dobry, nie wiem co ty masz, nie chcę się przekonać.
Nic. Dobra, schodami na górę. Czy tam się coś jeszcze pojawiło? Tak, energia. Która właśnie zniknęła. Świetnie, ktoś jest na górze. Bo bez przyczyny byś się nie spojrzał. Aha. Kolejna łamigłówka. Dasz radę to wyciągnąć? Dasz. Powinieneś dać radę tam wskoczyć. No popchnij to. No. Dlaczego nie dajesz rady tam wskoczyć? Może ja coś źle robię? Może tego klocka w ogóle nie powinienem ruszać? Wepchniemy go z powrotem. A tego sobie wyciągniemy. Zrobimy taki myk. Taki... Nie! Goddammit. Chociaż nie, w sumie teraz jest chyba dobrze. Tak. Dobrze? A, przekonamy się za chwilę. W bok. I do przodu dawaj. Coś się stanie? Czy coś się stało? Nie. A może na takiej zasadzie. Tak. Nic się nie dzieje. A jak tu wejdę? Nic. Zostaw tą ścianę, chłopie. Ona ci nic nie zrobiła. Weź to popchnij z łaski swojej. Popchnij, no.
To też nic nie daje. No to jak ja się tam mam dostać? No wątpię, abyś jeden na drugi wrzucił. Okej. Zwracam ci honor, chłopie. Na dodatek jesteś stosunkowo silny. Dobra, skakaj. Hops. No i kto? Kto jest bossem? Dzień dobry. Ała! Jakim prawem ty masz miotacz ognia, chłopie? Dobra, zostaliśmy pozbawieni broni, ale gdzieś tutaj była. O właśnie. Nie, nie, no. Ja też bym chciał miotacz ognia, nie będę ukrywał. No, wskoczysz ty...
The human citadel, its towering walls and deep moats engineered to keep Nosgoth's vampire plague at bay.
A, to jest ludzka cytadela. Okej, już chyba wiem, co musimy zrobić. Zamykam oczy. Doleciał.
Though the city was well fortified against vampires, its human architects hadn't considered a breach by a creature such as myself.
Nie docenili cię, chłopie, dlatego teraz będą mieli przewalone. Żeby inaczej nie powiedzieć. Ktoś tam jest? Jest! Trafimy czy nie trafimy? Dostał w nóżkę, biedak. Dawać duszę! Świetnie. Weźmiemy sobie to. I czy ty teraz możesz... Nie, nie możesz tego połączyć. Okej, mówi się trudno. Co my tu mamy? Tam sobie jakiś biegnie, to niech sobie biegnie, chyba nawet nie jeden. Dwóch ich jest. Raczej nie będą stanowić problemu. Aha, to są jakieś wieśniaki. Przykro mi bardzo. Dobra, tobie na razie dam spokój, zobaczę, co tutaj jest. Tu jest zapewne ta główna brama, przy której staliśmy. Nic tu nie ma, to idziemy dalej. Hop, hop, wieśniaczku. Cip, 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 dusza. Aha.
No cóż, przykro mi bardzo. O, ja chcę to coś. Jak ja z tego mogę skorzystać? Okej. Okej, pan z miotaczem ognia. Nie jest zbyt rozgarnięty. Coś tu jest jeszcze? Nie. Okej. Drzwi moje. Hello, ludzie. Przyszedłem po wasze dusze. Oj, nie trafiłem. Trafiłem. Boże, jak oni mnie ignorują. Przyszedł wampir do ich cytadeli. Zaczyna mordować wszystkich dookoła, a ci nic. Coś tutaj ciekawego jest? Nie w górę, tylko w dół. A, tu widzę ciekawe miejsce, do którego moglibyśmy się udać. Chociaż pod wodą chyba nie możemy przenikać. Wyskakuj. Aha, tutaj nie możesz. Okej. Wyskakuj. No nie uciekaj. Dobra, kolejna dusza na naszym koncie. Co, chciałeś z piąstkami na mnie wyskoczyć? Kobieto, proszę cię. Czy coś tutaj jest jeszcze? U, drzwi. Okej. Ale tam widziałem właśnie drogę do góry. Aha, która jest zupełnie nieprzydatna. A tutaj co mamy? Migające światełko, horrory i tak dalej, ale my się nie boimy. Drzwi albo krata. Drzwi, krata, krata. I idziemy do kraty. Tu była, tu była. Otwieraj. Tu nic, czyli idziemy tutaj. Czy spotkam tutaj godnego siebie przeciwnika?
Tu nie. Serio? Same wieśniaki. Aha, czyli to prowadziło tylko do portalu? No dobra, w sumie przyda się to. Niech ja tylko sobie... Jak to namalować? O, to jest pytanie. Tu, tu. Dobra, powinno wystarczyć. Coś jeszcze ciekawego tu jest? Nie. Okej, czyli wracamy się z powrotem. Za pierwszym razem tym wieśniakom się upiekło. Teraz już się nie upiecze. Hop, hop, moje duszyczki. Wasz pan i zbawca nadchodzi. Gdzie jesteście? Nie uciekaj. Śmierć dopadnie wszystkich. Tutaj nie. Tutaj też nie. Dobra, gdzie była ta brama tutaj? Chodź tu. Ktoś jeszcze żyje? O ty. Szczurze jeden. Chodź tu. No. Dawać duszę. Tu, tak. Dobra, zobaczymy, gdzie tamte drzwi prowadzą. A skoro to jest cytadela ludzi, tak więc wychodzi na to, że tutaj nie powinniśmy teraz być. Dumy tutaj raczej nie spotkamy, chyba że podszywa się pod władcę. Serio? Znowu ty. To, co się dzieje? Ja nic nie słyszę. O, wreszcie trafił. Nie, nie trafił. Jezus Pospolitus. Teraz padł. Ktoś jeszcze? Nie. Tu gdzieś kobieta powinna biegać. Ale zostawię ją już w spokoju. Otwórz te drzwi, sieroto ruska. O, dzień dobry. Hello.
Jak tak dalej pójdzie, to nikt, nikt tutaj nie zostanie. Jasny gwint, nie potrafię się wysłowić. Kolejny raz. Może to dlatego, że miałem przerwę. Kolejny wieśniak. No musiałeś uciec. Nie ruszaj się. Kolejny. I kolejna. Okej. Czyli co teraz kanałami? I... Okej, już wiem chyba, co trzeba zrobić. Chociaż... O, siemano. Dawno cię nie widziałem. Jesteś mój. Czy ty możesz teraz... Okej, chyba jesteśmy w pułapce. Chociaż w sumie... Nie, nie jesteśmy, okej. Myślałem, żeby te klocki tutaj podsunąć, wrzucić jeden na górę i wtedy człowiek mógłby się tam przedostać, ale Raziel nie ma ochoty współpracować w tym astralnym świecie. Bardzo mnie to smuci. Gdzie jest najbliższy portal? A, chyba nie mijaliśmy w ogóle czegoś takiego. Cicho tam. Tu jest. Wow! W ostatniej chwili. <gasps> Tak jakby mnie już nie widzieli. No, światła dotykać nie mam zamiaru. Wielka szkoda, że Raziel nie może pod wodą przesuwać przedmiotów. No dobra, tak może, ale... Nie. Jedna kratka odpływowa. A, 4. Chyba będą. Już są 3. Tak, 4. W takim układzie zero pomysłów, bo nie mam zielonego pojęcia, jak mógłbym tutaj przepchać. Strzał od góry raczej też nic nie da. Tylko takie coś. Trudna sprawa, muszę powiedzieć. A jak zatkam otwór jakiś? Nic to nie dało. I teraz zapewne nie będę mógł go stąd wydostać. Dokładnie. Czyli tak czy siak przewalone. No i jaja sobie robisz? Teraz. Okej, zero pomysłów. Chyba jednak trzeba będzie się wrócić do otchłani i pójść w tym drugim kierunku.
Tam uzupełnienie energii widzę. Nasze zdolności raczej nam nie pomogą. A tak z ciekawości, przejdźmy się po astralnym świecie. W tym miejscu akurat. Zobaczymy, co tutaj mamy. Jeden, drugi. Dusza. Tak, tam nie ma jak się dostać. Tam raczej też się nie dostaniemy. Dobra, idziemy pozwiedzać w tym świecie. Padać wieśniaki. Aha, daleko nie pozwiedzamy. No cóż, chyba jednak musimy się przenieść do normalnego świata. Ta sobie tutaj nadal biega. No cóż. Przepraszam bardzo. Nie chciałem pani krzywdy zrobić. Kurczę, może ja coś po drodze po prostu ominąłem. Albo to jest jeszcze etap, raczej to jest etap, w którym nie powinno nas być. Brakuje nam jakiejś zdolności albo coś takiego. Jak tutaj ta kobiecina sobie biega. Otwórz drzwi. To migające światełko mnie bardzo intryguje. W tamtą stronę. Nic się nie dzieje. Może tutaj coś. A, ty masz miotacz ognia, zapomniałem. Tamtędy nigdzie się nie dostaniemy. Ale po tej ścianie możemy zapewne się wspiąć. Czy stąd możemy się gdzieś dostać?
A jeśli teraz przeniesiemy się do świata astralnego, czy coś się zmieni? Nie. Pod wodą? Może coś? Z kim wy zaczynacie? No. Ci dam się zacinać. Dobra, tak czy siak muszę przenieść się do normalnego świata. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Chociaż... Aha, ty znowu tutaj będziesz? O, nie macie. Okej. Czy tam? Nie, nie doskoczysz. Wspinać się po tych murach pewnie też nie możesz, nie. A z drugiej strony? To samo. Oj, kiepsko to widzę. A czas już powoli dobiega końca. 26, 27 minuta już się zaczęła. Tak więc nie pozostaje nam nic innego, jak opuścić to miejsce, skoro nie wiem, co tutaj mam zrobić. Tędy przyszedłem? Czy tędy? Cholera. Ale swoją drogą, bardzo dziwne, że ludzie wybudowali tak blisko swoją cytadelę tej całej otchłani. Tutaj chyba mogę wskoczyć. Ale to jest tylko broń. Broni to ja nie chcę. Skoro tak bardzo obawiali się wampirów, tego całego klanu, to po kiego diabła tak blisko budowali własną cytadelę? Przecież wiadomo, że prędzej czy później wampiry by się tutaj przedostały. Aha, tam nie wskoczysz. Okej, mówi się trudno. Ty mały pryszczu, bo inaczej cię nazwać nie mogę chyba.
Dobra, przenosimy się i wychodzimy. Tak, biegajcie sobie w popłochu, klaszczcie. Tak, Raziel, to było bardzo mądre. Czekać na niego. No, zaciukaj go! Dobra. I biegniemy. Siemano. Jeszcze ktoś tu jest? Tak, jesteś. No cóż, skończysz jak twój kolega. Chciałem go podpalić. Otwierać drzwi, wredne wieśniaki. No płyń, płyń, Raziel, płyń. Tutaj chyba było to przejście. Tak. No dobra, to wracamy do otchłani, skoro tam nie mamy nic do roboty. A przynajmniej ja nic nie znalazłem. Tutaj, tutaj. Dobra, to już od razu sobie wskoczmy, o ile Raziel zechce współpracować właśnie. No i po tej stronie mostu ja się z wami pożegnam. Myślałem, że tam coś znajdziemy ciekawego, no ale niestety przeliczyłem się. W następnym odcinku pójdziemy tutaj. Tutaj już wiemy, że jest terytorium klanu, tak więc coś powinno się dziać. Żegnam wszystkim. Wszystkim. <laughs> Muszę sobie robić krótsze przerwy od nagrywania. Żegnam wszystkich i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.